Międzynarodowy skandal i dymy godne freakfightowych konferencji.
Ale te dymy są dobre w tym sejmie, jak widziałem, ile filmików było z tą świecą, no to powalone.
I zaraz przegadamy wszystkie najciekawsze eventy. Dodatkowo kolejny
Je jeszcze ile memów było z tym. Że na przykład tutaj było yy, rabin, czekaj, czekaj, gdzie to jest, gdzie to jest, czekaj.
w polskim Sejmie odwalił się międzynarodowy skandal i dymy godne freakfightowych konferencji.
O, było to miejsce i było Pol, y, rabin Brown podczas bombardowania odpala świecę, czy coś takiego.
I zaraz przegadamy wszystkie najciekawsze eventy. Dodatkowo kolejny milionowy youtuber został oskarżony o zamieszanie w Pandorę. Na TikToku pojawił się kolejny wiralowy, szkodliwy trend.
No to, to widziałem na TikToku akurat, aczkolwiek nie rozumiem tego trendu.
A na
Też nie rozumiem, w czym on może być szkodliwy, ale być może zaraz się dowiem.
koniec ostatnia gala Fejmu pozostawiła
O, a to a propos Fabiańskiego pewnie będzie, to już wszyscy wiedzą, <laughs> że w sumie wszyscy wiedzieli, że jest jakiś inny.
niesmak u wielu widzów
Sobie potwierdzili to po prostu po raz trzeci.
za sprawą najkrótszego main eventu.
Chcę więcej dymu! Dajcie światła na... Synów nie mam wstydu! Zróbcie hałas dla moich świrów!
Trendy na TikToku są czymś przemijalnym i są na tyle dynamiczne, że niekiedy dla chwilowego rozgłosu ludzie potrafią dopuścić się wielu głupich rzeczy. Teraz pojawił się jeden z durniejszych trendów, który aktualnie króluje na polskim TikToku. I mowa tutaj o Crowley trend, który polega na chodzeniu na czworaka w miejscach publicznych. Sam trend pochodzi z Ameryki i był tam popularny jakieś dwa miesiące temu i do nas standardowo dotarł z opóźnieniem. Duża część z was mogła widzieć te żenujące filmiki ze
To jest jedyny problem, że ja nie rozumiem tego trendu, nie? Bo jak są jakieś trendy, w których można kogoś sprankować, to jestem w stanie to zrozumieć. A tutaj jakby nie rozumiem po co. Oprócz tego, żeby dodać na TikToka, nie? Ale tak jakieś drugie dno, coś takiego?
względu na algorytm TikToka. Rekordowe nagrania mają po czterdzieści dwa miliony wyświetleń, a trend wprost
Ile? Dobra, to jednak idę nagrywać filmik na czworaka.
przeszkadza ludziom, którzy chcą zrobić zakupy, przeszkadza to sprzedawcom w sklepach, czy nawet przechodniom. Co ciekawe, to nawet dla społeczności TikToka ten trend jest nieśmieszny i większość emocji, które wywołują te filmiki, są negatywne. Wystarczy spojrzeć na komentarze, które są dezaprobujące i wyśmiewające. W niedzielę zakończyła się jubileuszowa dziesiąta edycja streama charytatywnego ekipy Fantasy. Jak
Tu widziałem, chłopy zebrali chyba z czterysta tysięcy ziko.
co roku transmisja trwała około pięćdziesięciu godzin.
Albo głupoty gadam?
Ekipa Fantasy to grupa przyjaciół, których content głównie przez lata opierał się na grze FIFA oraz piłce nożnej. W składzie ekipy mamy Lacha, Jacoba, Kamyka, Nexioma oraz Deva. I w dwudziestym pierwszym roku chłopaki ustanowili rekord swojego charytatywnego streama i uzbierali wtedy ponad trzysta
No to teraz przebili to, bo było czterysta. Zrób taki challenge, no ale samemu to słabo chyba, nie?
pięćdziesiąt tysięcy
Musiałbym jakąś ekipę zebrać.
złotych. Natomiast w niedzielę ustanowili kolejny
sześćset trzydzieści koła. Myślałem, że czterysta wbili, bo ja jak byłem na ich streamie, to było czterysta. I widziałem właśnie w nocy w jakimś kebabie byli. I myślałem, że to jest jakiś drag stream z imprezy.
rekord, podbijając stawkę prawie dwukrotnie, zbierając ponad
<laughs> Ale to dużo, w sensie, no wiecie, jak na jakichś youtuberów sześćset trzydzieści tysięcy w pięć dni zebrać, no i dużo kaski.
sześćset trzydzieści tysięcy złotych. Podczas live'a darczyńcy mogli wpłacać pieniądze na wybrane skarbonki poprzez platformę Siepomaga i udało im się zapełnić aż dziesięć skarbonek. Wielki props dla chłopaków, w sumie przez wszystkie dziesięć edycji zebrali na pomoc ponad milion osiemset tysięcy złotych. A jeżeli wy chcielibyście iść na wojnę z nudą, to koniecznie sprawdźcie War
Nie, mi się nie nudzi.
kontrowersji. Zaczynając od ochroniarza, którego ja nie chciałbym mieć jako ochronę, bo Guzik rozprawił się z panem Adamem Security w siedemdziesiąt sześć sekund. Gość co prawda bardzo krótko trenował i to była jego pierwsza walka, ale podejrzewam, że ostatnia, bo wątpię, że na
Guzik w ogóle wygrał. Guzik się kiedyś bił z Boxdelem chyba, ale nie jestem pewien.
swoim kontencie, gdzie ciągle robi to samo,
Ale pewien nie jestem. Bo możliwe, że to był jakiś inny ziomek.
czyli chodzi tak szeroko, podtrzyma jakąkolwiek popularność za kolejny miesiąc. A Fame mądrze i szybko wyczaiła okazję i z niej skorzystała. Jeśli chodzi o potyczkę słowną, to w konflikcie Nawci i
O, Nawcia i Liza. Mega, w sensie najwięcej filmików, które widziałem akurat z tego Fame M M A, to było właśnie z konferencji pomiędzy Nawcią a Lizą. Liza we mnie wzbudza mega dużo jakichś negatywnych emocji.
Lizy ta druga
Strasznie. Wiem dlaczego, nie chcę jej obrażać, nie? Ale na przykład jak mówi do typiary, a ja mam spodnie droższe niż całe twoje życie. To takie puste to jest trochę, co nie?
sobie średnio
Aczkolwiek o... ja nie, nie oczekuję od niej niczego inteligentnego.
radzi, natomiast już w oktagonie zdecydowanie jest lepiej. Należy jednak przyznać Nawci, że zadebiutowała w bardzo ładnym stylu. A wracając do ostatnich kontrowersji związanych z rasistowską
Jest taka Julka Guzik na I G i no i co z tą Julką Guzik?
wypowiedzią Elizabeth, to nie
Myślisz, że to jego siostra?
ustosunkowała się do tego w żaden sposób podczas wywiadu w oktagonie, a Federacja Fame również nie wydała w tej sprawie żadnego statementu. Największy szok gali, czyli Daro Lew versus Dis. Nie wiem, co tam się stało z Normiem, ale w pierwszej rundzie został ubity przez Darka, który przez swoją ilość porażek poniekąd stał się memem. Następną pięciorundową
Jakim cudem? Ja myślałem właśnie Disu. Disu za-, zaczął ćwiczyć i wyzywać Xayoo do walki. Xayoo nie chciał się z nim bić, bo tam nic nie ćwiczył. I ja myślałem, że Disu, wiecie, no w sensie na tamten moment Disu na pewno by wygrał z Xayoo i wydawało mi się, że on jest w stanie coś tam ogarnąć, nie? Freak fightowo. No ale że go Daru Lew, ua, Daru Lew pokonał, co?
walkę wygrał Norman Park, a zaraz po nim ręka Adriana Polaka
Z kim walczył Norman Park? Dowiem się zaraz? Nie za bardzo.
poniekąd stał się memem.
Bo to w ogóle byłem zdziwiony, że
Następną pięciu ręka Adriana Polaka
nie mam pojęcia, z kim walczył.
została również uniesiona w górę.
I się chyba już nie dowiem.
Wykopki niezadowolone, ale instagramerzy już owszem. I wynik nie był jakimś zaskoczeniem, Nathan wyszedł z kontuzją i Polak jest znacznie bardziej doświadczony. W co-main evencie zmierzyli się ze sobą Bandura oraz Szeliga, gdzie to jedna druga Bungie z oktagonu wyszła zwycięsko. Po tym mieliśmy chyba najdziwniejszy main event w historii Fame'u. Walka dwa na dwa już od początku budziła kontrowersje, między innymi przez nierówne zespoły, czyli Wardęga i Gola versus Olejnik i Fabiański, gdzie ludzie zastanawiali się, z jakiej parafii znalazł się tam Gola. Od początku Sylwester podkreślał, że zależy mu, by dostać walce Olejnika, jednak sprytne chłopaki, wykorzystując moment zagapienia się oponentów, zamienili się miejscami i Tomek poszybował na Wojtka. I to już pokrzyżowało gameplan Goli i Wardęgi, jednak to było niczym w porównaniu z zachowaniem Sebastiana, który po czterech sekundach walki i jednym ciosie od Wardęgi kompletnie niespodziewanie położył się na deski.
Dajesz radę, chłopie! Ale ten Fabiński to ja pierdolę. Ja cię
Sylwo w amoku walki dołożył mu jeszcze jednego dodatkowego ciosa w parterze.
No, ale generalnie, no, jakby to powiedzieć, największą medialną wartość po walce był właśnie ten, fa-, ten Fabiański, nie? To, co on zrobił. Czy rozgłos był, zapłacili za niego dużo, pewnie przepłacili za te kilka sekund walki, no ale no, dostali duże zasięgi dzięki temu w sumie.
To też zasłużył na ten hajs w sumie, tak promując trochę tą organizację. Aczkolwiek ja nie chciałbym płacić za takie gówno i za taki syf, co ten ziomek odwalił.
Co oczywiście było faulem, gdyż bili się w boksie w małych rękawicach, natomiast to nie to sprawiło się na kolano, z którym już wcześniej miał problem. Ale finalnie w wywiadach podłapał narrację, jakoby owy cios w parterze miał mu tak mocno dać w kość, że zrezygnował z dalszej walki, tym samym dyskwalifikując Sylwestra.
I wy szukacie jakiejś w ogóle, ja nie wiem.
Ja, ja oglądam pojedynek, znaczy na, na spokojnie.
Czego wy szukacie? Czego wy szukacie, chłopie? Potknąłem się i gość mi
No.
Olejnik jak walczył, no mega propsy dostał, pomimo tego, że zawsze jak taka pipa się zachowywał, to go spropsowali.
z***ał w łeb. Generalnie potknąłem się z powodu kolana, bo generalnie kurwa
<laughs> Potknąłem się z powodu kolana.
akurat dokładnie przed wejściem tam jest taka pochyła. I sobie zrobiłem taką szybką walkę z cieniem. I nawet jest to nagrane, chłopie. Jest to nagrane, Fame to ma.
To ciebie powinni na noszach wnosić do klatki.
Kurwa, chłopie.
Więc w oktagonie został potężny, bezkompromisowy Tomasz Olejnik, a naprzeciwko niego Wojtek Gola.
<laughs> Ale go wyjaśnił.
Wyglądało to po prostu komicznie, po kilku sekundach do oktagonu został rzucony biały ręcznik przez narożnik Olejnika, żeby po prostu nie stała mu się tam krzywda. Widzów Fejmu oczywiście oburzyła decyzja Fabiańskiego, który postanowił nie kontynuować walki. Komentarze ludzi zrównują aktora z ziemią, szczególnie za to, że za swoje trzy walki, w których wykładał się po kilkudziesięciu sekundach, dostał po prostu ogromny szmal. Mówi się, że było to nawet półtora miliona złotych. Fabiański odniósł się do krytyki
No, ładny hajsik, nie powiem.
i zarzutów
Można za to kupić na przykład dwa mieszkanka we Wrocławiu, ale to kawalerki bardziej niż mieszkanka. Można też nie pracować do końca życia, lol.
skierowanych w jego stronę podczas wywiadów po walce.
Jak się dobrze zainwestuje.
Do klatki to ja się nie nadaję, no po prostu to nie jest moja bajka, no. Ja głupieję, ja nie wiem, co tam się dzieje, człowieku.
A tak naprawdę wynika z tego to, co widzieliśmy już wcześniej, czyli to, że freak fighty po prostu to nie jest jego bajka. To nie zmienia faktu, że chłop za kilka sekund w oktagonie zarabia więcej niż Olejnik za samą walkę. I pojawiło się też sporo głosów, że za to, co odstawił, to powinien mu coś odpalić. Gość po prostu zgarnął grubo ponad bańkę, napluł na widzów i zawinął manatki. Nie wiadomo jeszcze, jakie działania podejmie Fame względem jego wynagrodzenia. Wojtek Gola w wywiadach wspominał coś, że będą się spierać, jak chodzi o jego wypłatę.
Czemu Sebastian nie chciał kontynuować walki?
Stary, bo nie ma takiego charakteru, bo chciał wziąć siano i spierdolić. No, ciężko powiedzieć, no myślę, że dostanie, no bo jednak wyszedł do tej walki, zawalczył.
Dostanie wypłatę?
Jednak pozostaje mieć nadzieję, że w klatce już nigdy go nie zobaczymy. Trochę zabawne jest też to, że Wardęga, który bardzo, bardzo chciał sobie podnieść rekord, tą walkę ma zaliczoną jako przegraną, bo przez dyskwalifikację oficjalnie wygrał ją Fabiański. Następnym razem będzie lepiej, kochani. Ale całe te freak fighty i konferencje to...
Kochany?
Dyskwalifikację oficjalnie wygrał ją Fabiański. Następnym razem będzie lepiej, kochani. Ale całe te freak fighty i konferencje to nic w porównaniu do tego, co ostatnio odwala się w polskim Sejmie.
To jest słodko.
W ten poniedziałek ponad dwieście czterdzieści
A to są takie chore liczby, takie chore liczby są. Ja sobie wchodzę na tego YouTubera rano, godzina dwunasta, wtedy co Tusk przemawiał, patrzę, dwieście pięćdziesiąt koła. Dzień wcześniej byłem w szkole, wracam ze szkoły, patrzę, rekord na transmisji na żywo, w sensie na tym ich kanale, dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy, czy tam ileś. Powalone są te liczby.
tysięcy
Jeszcze te streamy są mega długie. Tak generalnie jak mają tam reklamy odpalone, to z tego co wiem, ile się dostaje za, wiesz, jakby liczba osób na żywo, no tam idą kosmiczne siano za te reklamki, jeżeli mają odpalone.
osób na żywo oglądało obrady Sejmu. Kanał sejmowy przekroczył już pół miliona subów i zalicza rekordowe przyrosty. Na pół miliona subskrypcji dostaliśmy special w postaci dymów, bo poseł Grzegorz Braun podczas wczorajszych obrad odpalił na środku korytarza gaśnicę i zgasił świeczki na sejmowej menorze, która jest żydowskim symbolem świątecznym, i przy okazji opryskał prosto w twarz kobietę, która próbowała go powstrzymać.
Patrzcie na to, powalone też jest to, co wyłapałem, że ta typiara mu kopa tam sprzedała normalnie. Patrz, patrzcie na to, Maxy, patrzcie na to, pa, patrz to, patrz to, patrz to. Już nie będzie jeden ten, jeden dwadzieścia pięć, tylko jeden pięćdziesiąt. Pa, on tutaj gasi, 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 typ, typiara podbiega, coś tam się biją i w momencie, kiedy on tam jakby psiknął w nią, czy tam przed psiknięciem, ona mu normalnie kopa sprzedaje. Tam, czekaj, czekaj. No to chyba będzie ten moment, gdzie on teraz kopa dostaje. A ona trzyma nogi teraz przy sobie. O, i teraz go kopie, kopa mu sprzedała właśnie w tym momencie. To dziwne trochę chyba. <laughs> Powalona akcja, tak szczerze. Normalnie, ja uważam, że pojedynek Fame M M A powinien się odbyć na zasadach Fame M M A.
Całość obecności dzieci, które były oburzone całą sytuacją, równie jak dorośli.
Panie pośle, co pan robi?
Całe zajście jest chyba najgrubszą odklejką Konfederaty od czasów świetności Korwina.
Weaker, smaller, less intelligent, they must earn less.
Zalew Europy śmieciem ludzkim. Nie ma takiego dowodu, powtarzam jeszcze raz, jest nagroda pół miliona funtów dla człowieka, który wskaże cień dowodu, że Adolf Hitler wiedział o Holokauście.
Przepraszam, przepraszam, nie powinien się śmiać.
Po prostu nie wiedział, proszę sobie wyobrazić.
I nawet koledzy Brauna z partii zbiorowo się od niego odcinają na Twitterze. Co ciekawe, to sprawa też nabrała ogromnego tarcia za granicą i największe światowe media rozpisały się o Braunie i sytuacji w polskim Sejmie. Marszałek Hołownia po tej sytuacji bardzo szybko wykluczył go z obrad Sejmu.
Już pan poseł sprostował.
Przejmuję prowadzenie obrad. Bardzo proszę, panie. Dziękuję. Zaczął pan znowu obrażać ludzi. Podejmuję decyzję o wykluczeniu panu z posiedzenia Sejmu. Zgodnie z regulaminem Sejmu proszę opuścić salę posiedzeń.
Proszę wyjechać stąd natychmiast. Wypierdalać za bramę, raz.
Wlepił największą możliwą karę, czyli półtora pensji poselskiej,
pięćdziesiąt tysięcy chyba kary dostał, tak?
sześciomiesięczną dietę, co łącznie zbiera się na kilkadziesiąt tysięcy złotych.
dwadzieścia osiem tam było wliczone.
I zapowiedział, że złoży do prokuratury wniosek o ściganie przestępstwa zakłócania obrzędów religijnych.
Lol.
Informuję też pana, że zostanie przeciwko panu skierowany wniosek do prokuratury za zakłócenie obrzędu religijnego na terenie Kancelarii Sejmu.
Natomiast dosyć ciekawa jest reakcja internetu na to wszystko, bo oprócz wielu głosów potępiających jego zachowania, bardzo dużo ludzi popiera Brauna. Naprawdę ciężko tego nie zauważyć w komentarzach i powstała też
sto pięćdziesiąt koła zebrane. Ej, ja widziałem w ogóle co, coś, coś innego widziałem, tak szczerze. Widziałem fundację, która zbierała pięćdziesiąt tysięcy, nie dziewięćdziesiąt. To w ogóle dziwne. I w ogóle przez kogo innego było założonego. Bo przez jakąś tam panią było założona, nie przez jakąś fundację. To dziwne.
zbiórka dla posła, która w trzy godziny zebrała ponad sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Ale Korwin nie mógł znieść tego, że ktoś...
Co? Łącznie dwieście dwadzieścia koła?
Była też zbiórka dla posła, która w trzy godziny zebrała ponad sześćdziesiąt sześć
W dwóch zbiórkach zebrało się łącznie dwieście, tam widziałem tą drugą najwyraźniej. Jedna zablokował... Jednak zablokował jest serwis zrzutka. Tak, tak, widziałem właśnie, że później było, że zwrócono część pieniędzy.
tysięcy złotych. Ale Korwin nie mógł znieść tego, że ktoś jest bardziej kontrowersyjny niż on, więc postanowił wrzucić filmik z gaśnicą w żydowskiej czapce.
Ale to mniejszą widziałem.
Kolega Grzegorz Braun no, przesadnie może zareagował, ale z drugiej strony to jest prowokacja.
<laughs> Myślałem, że to jest A I, nie? <laughs> Tak szczerze.
Kolega Braun zażądał tylko rozdziału Kościoła od państwa.
<laughs> Ale jednak chyba nie.
Przesadnie, ale dobitnie.
Przedwczoraj mieliśmy też okazję obserwować upadek Morawieckiego, który okazał się tak interesujący, że ludzie dosłownie wynajmowali sale kinowe, żeby oglądać jego ostatnie wystąpienie.
To dziwne.
Podczas jego wystąpienia padło mnóstwo obietnic i zapewnień, między innymi o dochodzie podstawowym, a także Morawiecki powiedział, że chce zakończyć wojnę polsko-polską i posłowie muszą wybrać dialog. I w tym expose według komentatorów wypadł całkiem nieźle, ale jego opanowanie i pozór tego, że jest gotów do jakiejkolwiek koalicji, zniweczył jego przełożony, czyli Jarosław Kaczyński, który po wybraniu Tuska na premiera wszedł na mównicę i nazwał Tuska niemieckim agentem.
Pan jest niemieckim agentem.
A do tego zaraz przejdziemy, bo najpierw po expose Morawieckiego wypowiedzieli się też inni politycy PiSu. Był czas na pytania, podczas którego większość nowej koalicji rządzącej wyszła i zostawiło to mnóstwo miejsca do manewru posłom Konfederacji. I najpierw dość merytorycznie przejechał się po Morawieckim Mentzen,
W państwie rządzonym przez was zarabianie pieniędzy jest źle widziane, czasem się nawet staje przestępstwem. Bardzo się cieszę, że to już jest koniec waszych rządów. Z największą radością i satysfakcją zagłosuję przeciw wotum zaufania dla premiera Morawieckiego.
a zaraz po nim wystąpił Strażak Braun.
Szczęść Boże i
<laughs> A ja generalnie jestem mega ciekawy, czy jakby ustawy, które będą przepychać peowcy i cała reszta wyjdą na plus czy na minus w porównaniu do tego, co przez osiem lat się działo z PiSem.
ratuj się kto może, kiedy Wysoka Izba przystępuje do leczenia dżumy cholerą. Któryś jest, panie premierze, chorążym tej rewolucji światowej we wcieleniu eurokołchozowym pod zielonym, tęczowym, różowym, jakim tam jeszcze sztandarem.
Wotum zaufania PiS przegrał i co ciekawe, to aż czterech posłów PiSu nie zagłosowało za rządem Morawieckiego. Między innymi był to pan Zbigniew Ziobro, którego podczas głosowania nawet nie było na sali.
Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku Mateusza Morawieckiego o udzielenie wotum zaufania Radzie Ministrów, zechce teraz podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Głosowało czterystu pięćdziesięciu sześciu posłów, większość bezwzględna wynosiła dwieście dwadzieścia dziewięć posłów. Stwierdzam, że Sejm wobec nieuzyskania bezwzględnej większości głosów nie udzielił wotum zaufania Radzie Ministrów.
Następnie wszyscy przeszli do przegłosowywania nowej koalicji rządzącej i na mównicy pojawił się lider Platformy Obywatelskiej, czyli pan Budka. Zapowiedziana też została kandydatura Szymona Hołowni na prezydenta za dwa lata.
Była też troska dzisiaj o marszałka Hołownię, że za dwa lata nie będzie mieć partii. Za dwa lata może nie będzie już szefem partii, bo będzie prezydentem Rzeczpospolitej. Tylko to może być prawdziwe.
Ciekawe, ciekawe. W sumie generalnie prezydent Ukrainy chyba też tam kiedyś w telewizji występował, czy tam był jakimś komikiem. Ten ziomek w sumie jako w tym Mam Talent takim też trochę komikiem był. No ciekawe, czy, czy ten, czy w Polsce się powtórzy to samo, co na Ukry. Zobaczymy, zobaczymy.
To nie jest zaskoczeniem, patrząc na to, że jest obecnie politykiem z największym zaufaniem społecznym, który trafnie puentuje w zasadzie wszystkie zaczepki w jego stronę.
Dziękuję też za to, że restrykcyjnie przestrzegał pan limitu czasowego. Obaj wiemy, jak czas jest cenny. Łączy nas wiele, obaj jesteśmy na określony czas na swoich funkcjach i znamy nazwiska swoich następców. No, e, stąd... Panie pośle Matecki, rozumiem, że występuje pan na sali w charakterze billboardu.
I przede wszystkim nie bagatelizuje internetu, a najlepszym dowodem na to niech będzie vlogasek Sejmu, który ma obecnie prawie osiemset tysięcy wyświetleń i złoty przycisk, który przy obecnym trendzie wzrostu kanału sejmowego trafi do nich za jakieś dwa miesiące. Tusk wygłosił swoje krótkie expose, w którym podkreślił między innymi, że jego powiązania z Niemcami, których forsowanie przez T V P stało się wręcz memem.
Jego wysiłkom kibicują niemieckie media.
Für Deutschland.
Donald Tusk jetzt polnischer Oppositionsführer.
A wyrwany z kontekstu fragment Für Deutschland pojawia się w ich wiadomościach częściej niż w moich newsach Zbigniew Stonoga.
Ja mam to w pi...
Twierdził, że są one niedorzeczne, ponieważ jego dziadkowie zostali zesłani do obozów koncentracyjnych.
Obaj spędzili wojnę w obozach koncentracyjnych. Obaj moi dziadkowie.
Koniec końców Donald Tusk został przegłosowany na premiera ze stosunkiem głosów dwieście czterdzieści osiem do dwustu jeden, a w Sejmie miał miejsce podniosły moment, w którym wszyscy uroczyście śpiewali hymn. A tę chwilę wzruszenia brutalnie przerwał pan Jarosław Kaczyński, którego tak zagotowało po słowach Tuska o tym, że nawet jego świętej pamięci brat nazwał Kurskiego łajdakiem za manipulacje, których się dopuszczał podczas tworzenia mediów publicznych. Że wszedł bez zapowiedzi czy przedstawienia trybu, w którym wchodzi na mównicę i nazwał Donalda niemieckim agentem.
Dzisiaj też słyszałem te do Berlina, für Deutschland. Każdego dnia słyszałem te słowa z telewizji. Każdego dnia słyszałem tę płytę nagraną wiele, wiele lat temu przez Jacka Kurskiego. Twój brat Lech Kaczyński do mnie publicznie powiedział, że takiego łajdaka świat nie widział jak Kurski.
Panie pośle, w trybie sprostowania.
Ja nie wiem, kim byli pana dziadkowie,
Dziwna akcja. Generalnie to jest taki streamer na Twitchu, który się nazywa Jankos i on też wyjechał za granicę, w sumie tak jak Tusk. I e, zaczął nagrywać wszystko po angielsku. No i też się z niego śmieją właśnie, że ten, że lol, jak coś powie po polsku, że sobie przypomniał, jak po polsku się mówi czy coś. No to też ziomek w sumie wyjechał do Niemiec, tam generalnie w parlamencie pracować. I w sumie, nie wiem, jakoś mi się to połączyło ze sobą.
ale wiem jedno, pan jest niemieckim agentem, po prostu niemieckim agentem.
Za co po chwili przeprosił Hołownia. Zobaczymy, jak nowy rząd będzie się wywiązywać z obietnic wyborczych. Ja będę was o wszystkim na bieżąco update'ował, więc subujcie kanał i bądźcie na czasie. Teraz jak bumerang powraca nam temat Pandory, w który został wciągnięty S K K F.
Eee, no nie zdążyłem przeczytać, ale sadgę.
Subujcie kanał i bądźcie na czasie. Teraz jak bumerang powraca nam
Wysyłał nud esy, ja też. czternaście lat. No i zaczyna się okaleczać. Nowe... A, to jest smutne generalnie, w sensie takie dodatkowo powalone. Dla mnie przynajmniej, bo jak jakiś ziomek wysyła do jakiejś, nie wiem, czternastki, to jeszcze rozumiem, ale hop z hopem, to tak dziwnie. <laughs> Jak to tak? Hop się za mamę przebrał, ale kabaret.
temat Pandory, w który został wciągnięty S K K F, czyli kolejny milionowy minecraftowy youtuber od dłuższego czasu już nieaktywny na platformie. A co ciekawe, to w jego przypadku uwaga wcale nie skupiła się na nim, ale na dziennikarzach, którzy ten temat chcieli nagłośnić. Między innymi mowa tutaj o Jakubie Wątorze, czyli osobie, która w Pandorze miała swoje pięć minut i nie były to pozytywne minuty, na przykład za ten cały wywiad z Olą. No i teraz ponownie czarne chmury pojawiły się nad dziennikarzem Spider's Webu, bo udostępnił artykuł na Twitterze z mocnym podpisem: Hej S K K F, może wyjaśnisz swoje kontakty erotyczne z chłopcami poniżej piętnastego roku życia. Linkując artykuł, który, żeby ludzie mogli przeczytać, to muszą zapłacić. Więc uwaga ludzi wcale nie skupiła się na S K K F-ie i jego potencjalnych złych czynach, tylko pytaniu, czy moralne jest zarabianie na krzywdzie innych i wrzucanie takich materiałów za płatną bramką. I nieprofesjonalnych odpowiedziach Kuby Wątora, który widać, że nie przyjmuje do siebie konstruktywnej krytyki. I Kuba tłumaczy się, że przecież za dobre treści się płaci, że czym to się różni od gazety w kiosku z takiego tematu. Polecam iść do kiosku i zażądać gazety za darmo, bo na pierwszej stronie jest artykuł o morderstwie. Przecież nie można zarabiać na tragedii. I no rzeczywiście różni się to od gazety, bo jesteśmy w internecie i temat dotyczy twórcy internetowego, więc fajnie jakby każdy mógł mieć do niego dostęp i podawać to dalej. Jak rzeczywiście chce się tutaj ostrzec ludzi przed złym zachowaniem S K K F-a. Analizując ten artykuł Wyborczej napisany przez panią Katarzynę Włodkowską, to padają naprawdę mocne zarzuty. Ofiary przedstawiły tam swoją historię z S K K F-em i między innymi miało dojść do wysłania do czternastolatka o imieniu Sylwester, wysyłania dwuznacznych wiadomości, ponoć doszło nawet do spotkania w mieszkaniu youtubera, a po nagłym urwaniu kontaktu czternastolatek miał się zacząć głodzić oraz okaleczać. Dwa lata później, kiedy miał szesnaście lat, S K K F ponoć zaproponował mu trójkąt z innym mężczyzną. Naprawdę obrzydliwe rzeczy i do artykułu na Wyborczej nie ma załączonych żadnych materiałów potwierdzających ten tekst. Natomiast sprawa jest ponoć już
Yy, dziwne.
zgłoszona na prokuraturę. Wątpię, że taka gazeta jak Wyborcza opublikowałaby taki artykuł, nie posiadając dowodów. Oficjalnego stanowiska S K K F w tej sprawie nie ma. Napisałem do niego również na Twitterze w tym temacie, jednak nie dostałem żadnej odpowiedzi. Jeżeli to wszystko jest prawdą, to mam nadzieję, że go dojadą. Warto nagłaśniać takie sytuacje, aby po prostu dowieść sprawiedliwości. Jednak wszystko zależy również od formy. Mi nie podoba się wstawienie tego artykułu o S K K F-ie za paywallem. Jak dotyczy to popularnej osoby z internetu, dajmy ludziom darmowy dostęp do materiałów w sprawie tej afery, by łatwiej można było się pozbyć twórców zamieszanych w te paskudne
No dziwne.